Szalom i witajcie z powrotem w Izraelu z Aline. Jesteśmy w Nazarecie, w Galilei i dzisiaj razem odwiedzimy Bazylikę Zwiastowania, Cieślę Józefa. Ale czy wiedzieliście, że te miejsca, które są jednymi z najważniejszych miejsc biblijnych w Izraelu, są pielęgnowane przez Brazylijczyków? Tak, są tu również brazylijskie społeczności w Nazarecie. Więc poznajmy ich i te tak ważne miejsca. Więc jeśli jesteście gotowi, zaczynajmy. Miasto Nazaret ma 4200 lat historii. Dzisiaj jest największym miastem w całej Galilei z 80 tysiącami mieszkańców. W hebrajskim nazwa miasta to Nazaret, która pochodzi od słowa netzer, co oznacza pąk lub kiełek, a to jest dokładnie to samo słowo użyte w wersie z księgi Izajasza 1:1, bo wyrośnie pąk z pnia Jesego, a z jego korzeni wyda owoc. Jezus zostanie nazwany w Nowym Testamencie 17 razy jako Jezus z Nazaretu, ponieważ w tym mieście spędzi większość swojego życia, od powrotu z Egiptu aż do przeprowadzki do Kefarnaum. Dotarliśmy teraz do kościoła Zwiastowania. A kto jest tutaj z nami?
Z nami?
Dzisiaj gości u nas Brazylijka z Rio Grande do Sul, tak jak ja.
Leticja Verdade.
Co robisz tak daleko od domu?
Brakuje tu chimarrão, prawda? Żebyśmy mogli porozmawiać. Jestem Leticja Brazylijka, zamężna misjonarka ze wspólnoty Canção Nova z siedzibą w Cachoeira Paulista w stanie São Paulo w Brazylii. Pierwszy jesteśmy tu małą grupką Brazylijczyków. Mamy tu wspólnotę w Nazarecie, ale także w Jerozolimie. Jesteśmy misjonarzami i współpracujemy z Franciszkanami, którzy również strzegą świętych miejsc i kto strzeże Bazyliki Zwiastowania tutaj. Specjalizujemy się w Canção Nova w transmisjach z Bazyliki przez YouTube, Facebooka i również przez stronę Christian Media Center. To Canção Nova stoi za kamerami, za kulisami.
Osoby za kulisami są Brazylijczykami.
Wszyscy są Brazylijczykami.
Pierwszy jest więcej Brazylijczyków.
Tutaj nadal wspólnota Shalom, która jest również brazylijską wspólnotą i oni zajmują się animacją liturgiczną tutaj. Więc oni pracują z muzyką, oni zajmują się przyjmowaniem pielgrzymów, oni dbają o wnętrze bazyliki, zajmują się recepcją.
Oprócz wspólnot Canção Nova i Shalom, które są brazylijskie, strażnik, kustosz kościoła jest również Brazylijczykiem i nazywa się brat Bruno. Poznajmy razem Bazylikę Zwiastowania. Chodźmy.
Wewnątrz kościoła za chwilę zobaczymy pozostałości domu Marii i miejsce zwiastowania przez anioła Gabriela. Ale najpierw chciałabym opowiedzieć Wam o samej świątyni. Tutaj zbudowano jeden z pierwszych kościołów w Ziemi Świętej w czasach bizantyjskich. Ale ten kościół zostanie zniszczony i odbudowany w okresie krucjat. Pierwszy kościół zostanie zniszczony i odbudowany wiele, wiele razy. Pierwszy ten kościół, przez który teraz przechodzimy, to nowoczesny kościół zbudowany w 1969 roku na ruinach starszych kościołów, które też zobaczymy za chwilę. Schodząc po schodach wracamy do najniższego poziomu, który jest na poziomie czasów Jezusa. Zaczynamy już widzieć pozostałości domu. To jest dom dzieciństwa Marii i miejsce, gdzie anioł Gabriel ogłosił zwiastowanie, jak jest napisane w Ewangelii Łukasza, rozdział 1, wiersze od 26 do 38. Sam dom jest bardzo typowy dla tamtych czasów. To prosty dom, pamiętajmy, że Nazaret to bardzo, bardzo mała wioska. Szacuje się, że mieszkało tu tylko kilkaset osób. Najbliższe większe miasto to Kana Galilejska. Pierwszy korzystali z tego, co natura już im dawała. Tutaj jest wiele naturalnych jaskiń, dlatego wewnątrz tych jaskiń budowali swoje domy. Ale ten dom nie jest jeszcze skończony. Dlaczego? Ponieważ w średniowieczu krzyżowcy zabrali i przewieźli kamienie i części tego domu do Europy, gdzie znajdują się do dzisiaj. Patrząc na tył domu, widzimy schody prowadzące na górę. To piętro nie jest otwarte dla publiczności, ale dzisiaj osoby z kościoła pozwoliły nam tam również nakręcić film. Więc bądźcie czujni, bo za chwilę poznamy również kontynuację domu. Wśród pozostałości archeologicznych widzimy tutaj mozaikową podłogę z początku XII wieku, która jest częścią krzyżackiego kościoła, który tu stał. Nowoczesny kościół ma dwa piętra i stąd z góry mamy zupełnie inny widok na dom Marii. Możemy również spojrzeć do góry i zobaczyć ten rodzaj kopuły, ten szczyt, który jest tak charakterystyczny dla architektury tego kościoła.
Zbliżamy się do strefy archeologicznej, która zwykle nie jest otwarta dla publiczności. Pierwszy zobaczymy resztę domu Marii. Zobaczyliśmy schody wewnątrz kościoła i wchodząc na nie docieramy do tego obszaru tutaj. Ta jaskinia to kontynuacja domu Marii. Ta część tutaj, górne piętro, wierzy się, że była kuchnią. Więc najchłodniejsze, najprzyjemniejsze miejsce to miejsce, w którym mieszkali na dole, a tutaj na górze ta część jaskini mogła służyć również do gotowania. Możemy zobaczyć, że dom kontynuował, więc ta część domu zawaliła się, ale wciąż wyraźnie widać resztki tego domu wykutego w skale. Ale mieszkali w Nazarecie, które mimo że jest małym miastem, jest miastem. To oznacza, że mają sąsiadów, są inne osoby, które tutaj mieszkały. Więc teraz wspiemy się do wioski i zobaczymy sąsiadów Marii. Chodźmy. Spacerując po pozostałościach miasta Nazaret z czasów Jezusa, widzimy, jak małe było to miasto. Jak wspomnieliśmy, kilkaset mieszkańców. Co więcej, miasto nie jest nawet raz wymienione po imieniu w Starym Testamencie. Pierwszy nie była to znana i sławna miejscowość. To nawiązuje do Ewangelii wg świętego Jana, rozdział 1, werset 46. Natanael powiedział do niego, czy może wyjść coś dobrego z Nazaretu? I powiedział do niego: Filipie, chodź i zobacz. Pierwszy to jest to, co robimy dzisiaj. Chodzimy i oglądamy, jak wyglądało miasto Nazaret za czasów Jezusa i jak przebiegała tutaj historia biblijna. Jesteśmy w jednym z domów sąsiadów Marii i możemy zobaczyć konstrukcję wykonaną z kamienia. Ten kamień, który jest bardzo powszechny tutaj w Galilei, to wapień, który jest bardzo dobry do budowy. Więc teraz opuszczamy domy, które są sąsiadami Marii, inne domy tutaj w Nazarecie. Pierwszy to, co widzimy, ma około 2000 lat. Tutaj po tym okresie zbudowano kościoły. Pierwszy kościół, który zbudowano tutaj, pochodzi z okresu bizantyjskiego. Ten bizantyjski kościół zostanie oczywiście zniszczony i odbudowany wiele razy, ale tutaj możemy zobaczyć część mozaiki z pierwszego kościoła tutaj Zwiastowania.
Czy teraz odwiedzimy kolejne bardzo ważne miejsce biblijne tutaj w Nazarecie? A tutaj przed nami widzimy przedstawionego Józefa. Dlaczego? Ponieważ on również otrzymuje zwiastowanie, jak jest napisane w Ewangelii Mateusza, rozdział 1, od wersetu 20. Ale podczas gdy zastanawiał się nad tym, oto anioł pański ukazał mu się we śnie, mówiąc: Józefie, synu Dawida, nie bój się przyjąć Marii za swoją żonę, bo to, co w niej zostało poczęte, pochodzi od Ducha Świętego. Ten jasny budynek tu przed nami jest znany jako Stolarnia Józefa, ponieważ według lokalnej tradycji tutaj znajdowała się jego stolarnia, a także według części lokalnych tradycji tutaj znajdował się nie tylko warsztat, ale także dom, w którym mieszkali Józef, Maria i Jezus. Specjalne podziękowania dla Tasio, który również jest Brazylijczykiem i pomaga nam dzisiaj. Witamy serdecznie. Kościół, do którego wchodzimy, jest również nowoczesnym kościołem. Została zbudowana w 1914 roku, co oznacza, że ma trochę ponad 100 lat. Ale została zbudowana na fundamentach starszych kościołów. Kościół krzyżacki oraz kościół bizantyjski zostały odkryte tutaj podczas wykopalisk archeologicznych. Aby zobaczyć te pozostałości archeologiczne, zejdziemy na dolne piętro, do krypty kościoła. To działa praktycznie dla wszystkich historycznych miejsc, że najstarsze rzeczy zawsze znajdują się na dole, ponieważ z upływem wieków, w tym przypadku 2000 lat, poziom ulicy i miasta ciągle rośnie, rośnie i rośnie. Białe kamienie na dnie są oryginalne z czasów Jezusa, a obok widzimy inną konstrukcję, pochodzi ona z okresu bizantyjskiego i jest częścią tego kościoła. Te schody, które schodzą w dół, były używane jako miejsce do chrztów. Według lokalnej tradycji Jezus dorastał tutaj, w tym domu, w którym mieszkali również Józef i Maria, a także znajdowała się tutaj jego stolarnia. Ale teraz zobaczcie historyczne etapy tego miejsca. Dokładnie na górze możemy zobaczyć nowoczesny kościół, który widzieliśmy. Tutaj jesteśmy teraz, gdzie są pewne pozostałości z czasów Jezusa i również z czasów bizantyjskich, na przykład miejsce chrztu.
Ale spójrzmy na dół, jest jaskinia, jak widzieliśmy, inne domy w Nazarecie też miały. Patrząc w dół możemy zobaczyć schody, które schodzą. W sumie jest 9 schodów i prowadzą one do dolnej części, do jaskini, najniższej części domu, a stolarni Józefa. Ma 4,5 metra szerokości, 10 metrów długości i 2 metry wysokości. Ale jak możecie zobaczyć, jest drzwi i są zamknięte. Ponieważ minęło już 2000 lat, podłoga i struktura nie są bezpieczne do chodzenia, dlatego nie możemy wejść. Ale w kościele jest wiele miejsc, gdzie zobaczymy kraty i spojrzymy w dół, a zobaczymy części domu. Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy film z Nazaretu i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, aby zobaczyć więcej filmów z Galilei i Izraela. Do zobaczenia w następnym odcinku.